Cześć, witam serdecznie w 73. odcinku mojej serii z singlami i epkami. Moi drodzy, ta grupa powstała w roku 1965 i działa do dzisiaj. Pochodzi z mojego rodzinnego Krakowa. Jeden z najstarszych zespołów, który działa, tak jak mówię, nieprzerwalnie od roku 1965. Bohaterami 73. odcinka mojej serii są Skaldowie. Moi drodzy, no i jeżeli chodzi o epki, to trzeba zacząć od roku 1966, kiedy to na ekranach naszych wówczas lampowych, czarno-białych telewizorów pojawiła się komedia muzyczna Mocne Uderzenie. Tutaj mam tą epkę niestety bez oryginalnej okładki i kwestia jest jedna, że tutaj mamy de facto również utwory z pierwszej płyty zatytułowanej Skaldowie, właśnie wydanej w roku 66. Takim przykładem jest utwór Jutro odnajdę Ciebie. Poza tym utworem w komedii Mocne Uderzenie wykorzystano utwory Nie chcę odejść, Kolorowa piosenka i Każdemu wolno śpiewać. Tak wygląda ta epka. Okładki oryginalnej niestety brak. Kolejna płyta to już z okładką, numer katalogowy N508, więc podejrzewam, że maksymalnie może to być 67, 8 rok maksimum. Otóż Skaldowie wydali przeciekawą epkę i do tego jest okładka. Piosenki wojskowe. Piosenki wojskowe. Proszę bardzo. I mamy w środku, moi drodzy, mamy czerwoną muzę, piosenki wojskowe i następujące cztery utwory Skaldowie tutaj zamieścili. Powołanie do wojska, Ballada przekorna, na drugiej stronie Zielone oczy Anny i Las ułożył tę piosenkę. Przeciekawa epka. Nie wiem dlaczego dali taki tytuł Piosenki wojskowe, bo raczej no, te utwory jakoś mi się z wojskiem nie kojarzą.
No ale takie ich prawo. Kolejna epka, moi drodzy, kolejna oryginalna okładka. N570 Skaldowie z kapitalnym utworem Piosenka o Zielińskiej, Okrutna Ochota, Czarodzieje i Pod górkę. To jest chyba najlepsza epka, którą Skaldowie nagrali. Towarzyszy im przy nagraniach tej epki towarzyszył im zespół Alibabki jako chórki i moi drodzy, rzeczywiście tutaj ten utwór, piosenka o Zielińskiej, to już Skaldowie tacy bardziej progresywni, czyli ten okres, który ja najbardziej lubię, czyli od płyty Od wschodu do zachodu słońca do albumu Krywań włącznie. Stworzenie świata, później oczywiście część druga. Natomiast to jest przeciekawa i w tym momencie już dosyć rzadka epka, także warto polować na te siódemki, bo no jest tego coraz mniej na rynku wtórnym. I ostatnia rzecz, moi drodzy, od Skaldów. Znowu oryginalna okładka, numer katalogowy N602. To jest rok 1971, kiedy to Skaldowie wydali album Ty. Dlatego, że z albumu Ty właśnie tutaj jest kilka piosenek. Muza N602. O jakich piosenkach mowa? Mowa oczywiście o wielkim przeboju kolejnym Skaldów, hymn kolejarzy wąskotorowych i utwór 210 Start, również z płyty Ty i dodatkowo Tańcząca Zieleń. Proszę bardzo. To jest póki co czwarta, jak dobrze liczę, i ostatnia epka, jeżeli chodzi o Skaldów. Także pomalutku zaczynają się kompletować również i siedmiocalówki.